Siema, ja jestem ThePandzio kropka P L i witam was w kolejnym odcinku, ale w pierwszym odcinku z tej serii. Więc jest to TubeStar. Pewnie dużo osób zna tą grę, mogliście już zauważyć ją u Blowa lub innych youtuberów. E, ja się trochę spóźniłem z tą grą, ale nieważne, ważne, że jest. Więc co tu gadać, zaczynajmy. Klikając New Game Challenge. Tutaj wczuwamy się w prawdziwego youtubera, tak. No tak, to jest oś czasu nasza. Czyli to jest ta praca. To jest praca. Ten job to jest praca, to na czerwono. A e, to jest taka oś czasu. Tak jak na Facebooku, ta. Dobra. E, wchodzimy w Add Task, Short Video i nagrywamy sobie e, filmik. Będzie to na przykład e, w, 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 komedia. Gdzie to było? Komedia. O, komedy. Dziadek tańczy na uli-, ulicy. Dobra. Tutaj ile godzin mamy nagrywać? Ja biorę maksa, bo wtedy jest większa jakość. Jaki koszt? Ja wiem, co daje koszt, ale nie. Co ja bym chciał płacić? Właściwie nic nie chciałbym płacić, więc dajemy dalej na zero tamto. Above board to jest to, żeby nam nie zawiesili tego filmiku. Klikamy. Wy możecie sobie tutaj coś wybrać innego. Ja biorę to na przykład. Klikamy OK. Klikamy na te zielone. Add task, edit video. Też na maksa. No im więcej, tym większa jakość. O! Aha, channel, add channel. I d pandzio kropka p l. Aggressive. Ok. Dobra, idę. Albo nie idę. Znam to. Ok, może to być. Oj, oj, oj. Słabo. Słabo, słabo. Ale dobra. E, teraz może być... Tylko Są tu zwierzęta? Animal? O, dobra. Pies. Pieseł. Kontra koteł. O, to będzie walka. Pieseł kontra koteł. Bierzemy cztery godziny. Koszt. Nie, nie płacimy. Next. Above board, ok. Pyk. Edit video. Pyk, pyk. I teraz jedziemy. To nie jest pieseł ani koteł. Aha. O! Tutaj mamy dziewięć wyświetleń i zero komentarzy. Ta. Dobra, teraz znowu, teraz chyba na studia pójdziemy. Żeby, żeby, żeby trochę się polepszyć. Dobra. czterysta sześć. Nie mamy kasy na, na studia dalej, ale i jakieś komentarze nie? Tutaj jakieś komentarze też nie. Ale tutaj dobrze wyszło, bo sto czterdzieści cztery wyświetlenia. No, dobra. Daily Planner, add task, shoot video. Teraz może będzie koty. Najsłodszy kot na świecie. Albo wykrzyknik. No, maksa koszt nie będziemy płacić, bo mamy mało kasy. Above board, ok. Pyk, add task, edit video. Też osiem, ok. I teraz video manager. What? <laughs> Co to jest? O, taki fajny kotek. I jak wyjdzie? dwa cztery, ej. Teraz tak jedziemy. Uuu. Dobra, czekamy, aż nam odblokują. Cały czas dajemy kolejne dni, bo nam zablokowali, zawiesili. Co to było? Robot? What the fuck? sześćdziesiąty dziewiąty dzień. Dzień.
Jej, dobra, odblokowali nam. What? Co to jest? Te czarne to nie wiem, co to jest. A, i sorry teraz za wymowę, ale no, za głos, bo mam katar. Sports. Cristiano Ronaldo kontra... O Jezu, co jest? Napisałem kontra Leo Messi. Dobra. To będzie sports. Dobra, jedziemy dalej, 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 jedziesz, malina. Ale mało czasu na nagrywanie w ogóle. Aha, muszę nagrać coś. Lol, co to jest? cztery miliony już mam, lol. Nieźle. Ale mało czasu na nagrywanie. A da. Muszę jakąś fajną miniaturkę znaleźć. Nie. O, to jest coś. Okej. Teraz patrzymy, jak nam wyszło. No, nie powiem, że źle. Tutaj nie ma komentarzy. Peta, eat your heart out. Tutaj nic nie ma. Tutaj I lost e, dziesięć dolarów on this. Killer was Killer, Kilroy was here. Dobra. Jedziemy dalej. A teraz jedziemy na wszystkie studia. Szybko wszystkie studia musimy skończyć. O, fajnie coś. Dobra. Kolejne studia. Fajnie, kolejne. Dajesz, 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 dajesz. Studia. Szybko. Kilka minut mi zostało, właściwie to dwa. Ostatnie trzy studia. I kończymy. To już jest ostatnie.
I skończyliśmy studia. Teraz tak, tak. Co dajemy? Mm. Jak zrobić ha. Sztuczny diament. cztery godziny, next. O, to bierzemy. Okej. Ale teraz będzie koksowne. Dajesz, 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 dajesz. Ops. No, niech będzie to, okej. I teraz jedziemy tak na chama, więc dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Eee, jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, eee, komentarz, subskrypcję i to wszystko. Dziękuję za obejrzenie i cześć. Jeszcze zostało dwadzieścia sekund, albo dziesięć już właściwie. Popatrz, patrzcie, jak nam szybko kasa rośnie, więc ja już kończę, cześć. Łapkujcie, subskrybujcie.